Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. Ten podcast jest jednym z podcastów takich typowo ciężkich, które są bardzo trudne, jeśli chodzi o nagrywanie, bo nigdy nie mogłem, nie rozumiem, nie będę mógł zrozumieć matki, która dopuszcza się odebrania życia własnemu dziecku. Chciałbym na samym początku od razu ostrzec wszystkie wrażliwe osoby oraz osoby, które mają tendencję do zaburzeń lękowych lub do zbyt mocnego przejmowania się, ponieważ w tym podcaście będzie poruszany najbardziej, moim zdaniem, najbardziej poruszający temat, o jakim może usłyszeć matka czy ojciec. Zapraszam serdecznie. Artykuł wiadomości.onet.pl, a w nim możemy przeczytać. Tragedia rozegrała się w jednym z domów we wsi Chałupki Dębiańskie, województwo podkarpackie. Matka powiadomiła służby, że jej 8-letni syn Oskar nie oddycha. Prawda okazała się okrutna. Jak wynika z ustaleń prokuratury, chłopiec padł ofiarą zabójstwa. Doszło do gwałtownego uduszenia. Ujawnił w rozmowie z Superexpressem Mariusz Żabicki, zastępca prokuratora rejonowego w Leżajsku. Całe to okropne zdarzenie rozegrało się 10 lipca. 37-letnia Dorota G. powiadomiła służby o tym, że jej 8-letni syn Oskar nie oddycha. Na miejsce przybyli ratownicy, a obecny na miejscu lekarz stwierdził zgon chłopca. Tajemnicza śmierć dziecka szybko zrodziła wiele podejrzeń, a prokuratura potwierdziła właśnie najczarniejszy scenariusz. Chłopiec padł ofiarą zabójstwa. W dalszej części artykułu możemy również przeczytać, że potwierdzamy, że doszło do czynu z artykułu 148 paragraf 1 KK, czyli zabójstwa. Do zdarzenia doszło 10 lipca. W sprawie śmierci chłopca powołano biegłych, którzy po przeprowadzonej sekcji zwłok ujawnili, że doszło do gwałtownego uduszenia. Śledztwo dało podstawy do tego, aby postawić zarzut zabójstwa najbliższej osobie z otoczenia ośmiolatka. Mówił w rozmowie z Superexpressem prokurator Mariusz Żabicki, zastępca prokuratora rejonowego w Leżajsku. Jak wynika z informacji Superexpressu, który jako pierwszy opisał tragedię na Podkarpaciu, matka chłopca została zatrzymana. Prokuratura wystąpiła w sądzie o areszt tymczasowy dla podejrzanej na okres 3 miesięcy. Dorota G. złożyła już wyjaśnienia. Trwa analiza prawdziwości złożonych zeznań. Wraz z policją będziemy weryfikować wszystkie zebrane informacje, dodaje prokurator.
No i to wszystko, co wiemy. Kobieta przyznała się do tego, co zrobiła. Za tą okropną zbrodnię grozi jej kara pozbawienia wolności na czas nie krótszy jak od 10 lat albo kara dożywotniego pozbawienia wolności. Sąsiedzi zaznaczali, że kobieta leczyła się psychiatrycznie. Jeżeli te doniesienia się potwierdzą, prokuratura nie wystosuje aktu oskarżenia. Ale muszę was zapytać, czy tak naprawdę, no ja rozumiem, kobieta leczyła się psychiatrycznie. Aktu oskarżenia nie będzie. Ale co będzie? Pobyt w zakładzie psychiatrycznym? Nie wiem, dla mnie to jest na tyle poważne przestępstwo. Ja wiem, no to jest choroba psychiczna, człowiek nie panuje nad sobą, nie myśli racjonalnie, ale no jakoś nie potrafię tego przyjąć tak do siebie na 100%. I zawsze powtarzam, że dla osób, które dopuszczają się takiego czynu, kara śmierci to jest najbardziej sprawiedliwa kara, jaka może istnieć. Tak jak mówiłem w moich poprzednich podcastach, coraz większa liczba przestępczości jest nam podawana do mediów. Coraz więcej jest takich przestępstw, jakie przed chwilą Państwu przedstawiłem. I tak naprawdę możemy zadać sobie pytanie, skąd to się bierze? Skąd nagle tyle chorób psychicznych w rodzinie? Jedna likwiduje swoje dzieci, druga wychodzi i już nigdy nie wraca, oczywiście też pozostawiając swoje dzieci na pastwę losu. I wszystko później jest skierowane w stronę choroby psychicznej. I najgorzej przeraża mnie to, że bliscy, którzy widzą albo wiedzą o tym, że kobieta jest chora psychicznie, ja nie mówię tutaj o takich chorobach psychicznych, że tak to nazwę, lekkich, no bo te choroby, wiadomo, czy zaburzenia nie stwarzają ryzyko tego, że można kogoś zlikwidować. Zastanawia mnie bardziej to, dlaczego bliscy nie kontrolują osób, które mają poważniejsze choroby, jak na przykład afektywna dwubiegunowa, tak zwany ChAD, depresja, schizofrenia. Dlaczego osoby z bliskiego otoczenia nie kontrolują tych osób? Wielokrotnie możemy usłyszeć, że osoba podejrzewała, że coś się dzieje z partnerką. Tu akurat mówię o partnerkach, bo ostatnie sytuacje mówiły właśnie o kobietach. Ja rozumiem, że ktoś może być zmęczony ciągłą kontrolą, ale kiedy widać, że coś się dzieje, że stan partnerki się pogarsza, czy też partnera, warto podjąć kroki i od razu umówić do lekarza, zawieźć do tego lekarza, niech lekarz podejmie decyzję, czy coś się zmienia w człowieku, coś narasta, Coś dzieje się niedobrego i wtedy lekarz stwierdzi, czy zostawiamy w szpitalu, czy jednak tego sytuacja nie wymaga. Jeżeli chodzi tutaj o sprawę z Podleżajska, no to w sumie nie mamy za dużo informacji, tylko to, że kobieta była sama z dzieckiem w domu. Nie wiadomo, czy miała partnera, czy miała męża. No nie wiemy tutaj nic. Być może była samotną matką, może była po rozstaniu i po prostu emocje, choroba wygrały. Znalazłem także okropną tragedię z 2001 roku i też bardzo podobną do tego, co mieliśmy jakiś czas temu. Tragedia rodziny rozegrała się w Starachowicach w województwie świętokrzyskim. Matka zamordowała tam swoje 8-letnie dziecko. Ciało Mateusza znalazła rano jego babcia. To była zwyczajna rodzina, mówią sąsiedzi. Wiadomo, że matka chłopca od 4 lat leczyła się psychiatrycznie, ale jak mówią policjanci, nic nie zapowiadało takiej tragedii. Ojciec codziennie o 4 rano wyjeżdżał do pracy w Warszawie, a matka opiekowała się Mateuszem. Dziś rano zwłoki chłopca znalazła babcia, która przyszła w odwiedziny. Zabójczyni wypowiedziała wtedy tylko jedno zdanie. Zabiłam moje dziecko. Od tamtej pory z kobietą nie można nawiązać żadnego kontaktu. Policjanci stwierdzili, że matka musiała kilkakrotnie uderzyć w szyję chłopca tępym narzędziem, prawdopodobnie turystyczną siekierką. Przyczyną śmierci chłopca było wykrwawienie. Widok, jaki zastano na miejscu, było po prostu makabryczne. Prokurator cały czas próbuje przesłuchać 31-letnią kobietę. Nie udało się to jednak ani policjantom, ani prokuraturze. Kobieta od momentu, gdy oznajmiła matce, że zabiła swoje dziecko, nie odezwała się ani słowem. Według prokurator Krystyny Boroń znajduje się ona w stanie katatoniczno-depresyjnym. Decyzją sądu przewieziono ją do szpitala dla psychicznie chorych o zaostrzonym rygorze w Morawicy pod Kielcami. Tam kobieta ma być dokładnie przebadana, a może to trwać nawet 3 miesiące. Los tego i innych dzieci, które padły ofiarą chorych psychicznie rodziców, byłby inny, gdyby nie zmiana prawa sprzed kilku lat. Według starych przepisów, jeśli lekarz zdecydował o zagrożeniu ze strony chorego człowieka, można było od razu umieścić w zakładzie zamkniętym. Teraz lekarz nie ma takich uprawnień, a policja i prokurator wzywani są dopiero, gdy komuś stanie się krzywda. Ta kobieta leczyła się w szpitalu w Kielcach, od soboty była na przepustce, dziś miała wrócić na oddział. Czyli z tego, co ja zrozumiałem, kobietę wypuszczono na przepustkę, tak zwaną przepustkę ze szpitala psychiatrycznego. W tym samym dniu miała wrócić do szpitala, I w tym samym dniu zlikwidowała swoje 8-letnie dziecko. Kto w ogóle wydał pozwolenie na to, żeby ta kobieta otrzymała przepustkę? To jest bardzo ciekawe. Przecież tam pracują wykwalifikowani ludzie, powinni widzieć, że ta kobieta nie nadaje jednak się do wypuszczenia na przepustkę. Chociaż nie zdziwiłbym się w ogóle, gdyby się okazało, że dostała przepustkę z tego względu, że po prostu nie było miejsca dla nowych osób. Wszystko jest możliwe w tym kraju. Ale takie sprawy naprawdę pokazują, co się teraz dzieje. To niby jest stara sprawa z 2001 roku, a w 2024 roku mamy coraz więcej takich spraw. Maj 2024 rok. Prokuratura rejonowa w Gorlicach ustala, co tak naprawdę wydarzyło się w poniedziałkowe popołudnie 20 maja w Zagórzanach koło Gorlic. W jednym z domów znaleziona została 40-letnia kobieta i jej 4-letnia córka. Obie wymagały pomocy medycznej. Załoga pogotowia ratunkowego, która już po chwili pojawiła się na miejscu, udzieliła 40-latce pomocy, a następnie przewiozła ją do szpitala w Gorlicach. Z kolei po dziewczynkę przyleciał śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Niestety pomimo wysiłków ratowników medycznych i długiej reanimacji życia dziecka nie udało się uratować. Wczoraj odbyła się sekcja zwłok czteroletniej dziewczynki. Prokuratura otrzymała już wstępne wyniki. Ze wstępnych wyników sekcji zwłok ustalono, że przyczyną zgonu dziecka było utonięcie. Matka dziewczynki usłyszała zarzut zabójstwa. Została przesłuchana w charakterze podejrzanej i złożyła obszerne wyjaśnienia, przyznając się do winy. Powiedziała naszej redakcji prokurator Justyna Rataj-Mykietyn z Prokuratury Okręgowej w Nowym Sączu. 4 maja 2021 rok, Kamienica w Poznaniu. 26-letnia studentka psychologii Magdalena C. mieszkała wraz ze swoją matką i 3-letnią córką. Jak ustalili śledczy, Magdalena C. dusiła trzylatkę i zadawała jej ciosy nożem w okolice serca. Nie wiedziała, że dziecko żyło, gdy zawijała je w koc. Zaparzyła napar z trującego cisu, by uprawdopodobnić, że zamierzała popełnić samobójstwo rozszerzone. Zadzwoniła też do znajomego i powiedziała mu, że zabiła swoje dziecko. Dziewczynka zmarła na stole operacyjnym w szpitalu. Lekarze ujawnili, że miała bardzo głęboką ranę kłutą serca. W marcu 2023 roku Sąd Okręgowy w Poznaniu uznał, że Magdalena C. popełniła zabójstwo z motywem zasługującym na szczególne potępienie. Skazał ją na dożywocie z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie dopiero po 50 latach. Zdecydował także o pozbawieniu Magdaleny C. praw publicznych na 10 lat. Ze względu na wyłączenie jawności procesu ustne uzasadnienie wyroku było niejawne, ale ogłaszając go sąd podkreślił, że Magdalena C. działała w sposób przemyślany wcześniej zaplanowany i przygotowany oraz rozciągnięty w czasie. Apelację od tego wyroku skierował obrońca oskarżonej, wniósł o uchylenie wyroku i umorzenie postępowania z uwagi na niepoczytalność oskarżonej. Prokuratura domagała się oddalenia apelacji. Oskarżona w pełni zasługuje na najwyższy wymiar kary, podkreślił w uzasadnieniu prawomocnego wyroku sąd apelacyjny. Odnosząc się do kwestii niepoczytalności, sąd stwierdził, że opinia biegłych wydana po obserwacji sądowo-psychiatrycznej nie budzi żadnych wątpliwości. Magdalena C. w czasie popełnienia zarzucanego i przypisywanego jej czynu była osobą w pełni poczytalną i to zarówno w zakresie rozumienia znaczenia czynu, jak i pokierowania swoim postępowaniem. W toku śledztwa ustalono, że matka dziewczynki starannie zaplanowała zabójstwo, rozciągnęła je w czasie i wykorzystała ufność dziecka. Magdalena C. miała szerokie zainteresowania dotyczące kryminalistyką, związane również ze swoimi studiami psychologicznymi. Chciała dostać się do pracy w zakładzie karnym, chciała zobaczyć, jak to jest pozbawić życia człowieka. Mówił sędzia Marek Kordowiecki podczas ogłaszania poniedziałkowego wyroku. Magdalena C. miała to ujawnić koleżance z celi, która także zabiła dziecko. Była poczytalna, wiedziała, co robi, ale to, co zrobiła, było chore. Chory człowiek, który również zasługuje moim zdaniem na karę śmierci. Nie powinno więcej w społeczeństwie być takiego człowieka. I powiem wam, drodzy słuchacze, że naprawdę takich przykładów można szukać bardzo dużo. Nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Nigdy nie zrozumiem, jak to jest, żeby ojciec czy matka pozbawiła życie własnego dziecka. To jest chore. A zresztą, co tutaj dużo mówić, każda matka czy ojciec rozumie moje słowa. I powiem wam, że też najbardziej to współczuję policjantom, którzy muszą przyjeżdżać na miejsce tragedii i oglądać te obrazy, które zostaną i tak, i tak do końca życia w ich głowach. Dziękuję wszystkim za ten ciężki podcast i zapraszam wszystkich do subskrybowania, do udostępniania i życzę wszystkim spokojnego i bezpiecznego dnia.